Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku sesji na kanale, kolejny mecz z odbijania. Słuchajcie, gram to drugi meczek teraz, z tego względu, że myślałem, czy wcześniejszego jeszcze nie nagrać. Był dokładny wynik 2-7 dla przeciwników, z czego zrobiliśmy comeback. Ja dołączyłem przy takim wyniku właśnie. I tu wygraliśmy 8-7, także szkoda, że już nie zacząłem wcześniej nagrywać. Ale później to już było bez sensu totalne, jakbym miał już parę killi. A tu zaczynam dopiero nagrywanie, byłoby trochę to bezsensowne. Ale zobaczymy, jak teraz pójdzie. To pierwsza runda nie za fajna. Dobra, niech oni pójdą tu, ja tu idę. No, dobra, ostatnią kulą jeszcze dobiłem go. Sam zostałem. No i ładnie. Gdzie ta paka? Teraz pytanie, czy ja zdążę. Chyba tak. No spokojnie, 1-1. Jak dobrze zauważyłem, to by był to klas 1 na 3, co nie? Chyba tak. O ty! Ale rzuciłeś tego flesza. Co on tam miał za broń w ogóle? Dobre pytanie. Co ty tu miałeś? Umpa. Aha, pożyczę sobie go. Na tą rundę, ale nawet nie musiałem. <laughs> Rozbici. Od razu. 2-1 dla nas będzie. Szybko poszło coś. Bardzo szybko. O nie, za to paka będzie moja. I punkty dla mnie. Nie dali mi teraz zrobić żadnego killa, to jakoś te punkty trzeba nadrobić. Ładnie. Wydaje się taki łatwy nawet meczyk. Zobaczymy, jak to wyjdzie ogólnie już po całości. Czy wy to widzieliście? Nie no, patrzcie, jak mi podebrali kile wszystkie moje. Mi podebrał jeszcze mi pakę, no co za ludzie. Teraz już tak łatwo nie będzie.
Eee! 78 będzie tylko asysta. Albo i nawet asysty nie będzie? A jednak będzie, dobra. Pierwsza asysta, ten już odleciał z 8 killami już. Będzie ciężko to gonić. No, katastrofalnie to zrobił akurat. Ta runda nie poszła zbyt fajnie. Tak, nie odwróciłem się na czas, zostałem flashem, super, ładnie, elegancko. Przepraszam, ja też tutaj jestem. Też chcę kile. Kurde, ten follow nie daje w ogóle nic teraz robić. Może teraz się uda w końcu coś. Tak, jasne, jasne. Elegancko. Niestety ten już tam wariuje. Gdzie on był? Jak to będzie druga asysta, to nie wytrzymam. Nie ma killi. Tak ładnie się to zaczynało, a teraz tak wszystko idzie źle. Pomimo wyniku to jest katastrofa. O nie, no. Trzecia asysta. W końcu mu coś podebrałem. Piąty kill dla mnie. MVP jeszcze. Okej. No to pewnie będzie już ostatnia runda tutaj. Nie wiem, czy to tutaj full zrobił. Ale dobra. Naucz się te flesze rzucać jakoś. Aha, na pewno. Co za mędy jedne. <laughs> Ale dobra. Przynajmniej mogłem sobie pakę rozbroić. Znaczy zdefować. Nie zacząłem sobie coś ping wariować przez chwilę. Mam nadzieję, że to tylko na chwilę było. Zobaczymy, czy na tej mapie też mi będą podbierać kile. Gdzie ten ostatni bot jest?
Podbierają wszystko, co się da. Okej, ostatni został. Mam szansę na drugiego killa. 6 naboi, ale wystarczyło do tego, żeby mieć te dwa kille. No, ktoś tam dołączył Ugandas. I mam MVP? Mam. Szybko poszło z tym pierwszym. <clears throat> Dzięki kolejny. Dziękuję. O, dzięki. <clears throat> Uratowałeś mnie. Masz trzy. <laughs> A mamy kolejną rundę. 3-0. To chyba będzie łatwy meczyk, coś czuję. Aj. Nie. Nie.
One jungle.
Co to za lagi takie są? Halo. A, czy wy to widzicie te teleportowania małe? Ajejku, nie. Coś się dzieje chwilowo z internetem u mnie. Weźmiemy sobie kałacha na tę rundę.
One catch. One kitchen, one.
Tam koło auto jest.
Last backside.
No jak ja bym wygrał z nim pojedynek, to byśmy już mieli piątą rundę, tym samym 5-0.
Пиздец.
Moja wina.
Нету там его, блядь, идите вперед, идите.
Aha, no to ładnie się skampił.
Пиздец. Фиаско нахуй.
Oczywiście wiadomo, kto już się odzywa. Najchętniej już bym go zmutował. Kurde, czy musi czasami tak troszkę lagować? Dobra, na szczęście się udało. Nie wiadomo gdzie ostatni. Gdzieś tu. No i ładnie. To była moja runda. 6-2 dla nas.
No i musiał mnie oślepić. A, Polu sobie chwilowo opuścił, dlatego chcieli go skikować wcześniej, ale miałem przerwę w nagraniu i tego nie widzieliście chyba. Chyba miałem przerwę. Teraz nie wiem. <laughs> Ciekawe, czy uda mi się zająć te pierwsze miejsce już do końca. Czy któryś z nich mnie wyprzedzi. A już się trzy będzie. Nie! Pomyliły mi się przyciski i kliknąłem kosę. No i to jest taki głupi zgon. No i tym samym spadam na drugie miejsce w tabeli. Dobra, jeżeli chcę zająć te pierwsze miejsce, to muszę co najmniej tego killa zdobyć, ale trochę cienko to widzę. Aha, czyli ktoś jest na blisko chyba nawet. No, ile ten smok jeszcze tu będzie stał?
Красавчик вообще.
A masz. Trzecie miejsce w tabeli. Katastrofa. Nie chciałem wychodzić przez tego smoka, nie chciałem ryzykować. No i nie zostawiać łapki w górę, komentarze, subskrypcja, to jest nowa forma, taka mega średnia była na tym odbijaniu, ale wkrótce będzie na pewno lepiej. Widzimy się w następnych materiałach. Siemka.